Słuchajcie, to także są Ludwikowice Kłodzkie. Jest to miejsce całkowicie zignorowane, całkowicie nieznane przez badaczy, którzy skupili się tylko i wyłącznie na jednym obszarze, całkowicie ignorując tego typu bunkry obronne. Są to jedyne konstrukcje w całym kompleksie, które posiadają otwory strzelnicze, w tym znajdują się jeszcze oryginalne pancerne drzwi. Z tyłu znajduje się identyczny bunkier i w lewą stronę do góry znajdowało się takich bunkrów 4. Władze lokalne i policjant, z którym tu rozmawiałem niedawno, nie chcą zainteresowania tą stroną. Dlaczego? Niemcy jak się wycofywali, być może, że nawet to Rosjanie, wysadzili tutaj potężne składy amunicji i uzbrojenia. Tu nie potrzeba żadnego detektora, ani niczego. Wystarczy troszeczkę farta, pochodzić po tych krzaczorach do góry, w kierunku Góry Białej albo Kamiennej i można masę niewypałów znaleźć i się wyposażyć. Ale jeszcze raz, żebyście zobaczyli, takich punktów oporu praktycznie w całym Riese nie było. Ludwikowice jako jedyne, ze względów na swoją ważność militarną, były wyposażone w tego typu bunkry. Miejscowi sobie powykorzystywali te bunkry, bo to, co tu widzicie, to w środku jest garaż i komórka. Te kopułki, które tu wystają, były kopułami wentylacyjnymi, co może świadczyć o wielkości tego schronu bunkru. Jedna z pań, która tutaj mieszka, właśnie opowiada, że jej ojciec, jak się wprowadzili to do Ludwikowic, postawił dom na takim bunkrze. W latach 50. zostali z tego domu ewakuowani i z piwnic, o których oni nawet nie wiedzieli, wyniesiono około 25 skrzyń z dokumentami, z uzbrojeniem i konserwami.